Stworzył niemiecki obóz zagłady z klocków Lego, który zresztą został ocenzurowany z obawy przed oskarżeniem Polski o antysemityzm przez nowojorskich Żydów. Libera stworzył zestawy, na których na przykład widać komory gazowe. Więźniowie to są kościotrupy. Jest też magazyn, z którego wysypują się ubrania i rzeczy osobiste odebrane więźniom, gdy trafili do obozu. Chyba najbardziej szokująca scena utworzona z Lego to ta, gdzie pokazują eksperymenty lekarskie, które na więźniach dokonywał anioł śmierci, czyli Mengele. Nie ma co ukrywać, że Libera podjął się ciężkiego tematu odczłowieczenia, które wydarzyło się w niemieckich obozach zagłady. Przyznacie, że odważnie, no bo jednak Lego kojarzą się z niewinnością, z zabawą, z wyobraźnią dzieci. A pamiętajmy, że w tych obozach podczas drugiej wojny światowej zginęło prawie trzy miliony ludzi. To jest bardzo ciekawe i myślę ważne dzieło, także zapraszam Was na nowy podcast, w którym Wam opowiadam o nim.